No tak, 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 no. Jak się czujesz?
Wybornie.
Robisz dziurkę?
Jest tutaj, są prace wydobywcze. Szukamy opału.
Albo...
Tam gdzieś jest węgiel.
<laughs> Może węgla szukasz. <laughs>
Kiedyś się znajdzie.
No, witamy tutaj podróże z ekspertem. O, tutaj on. Czy poznajecie?
To, to ja.
Czy poznajecie?
Prawdziwi fani poznają.
No właśnie, to on. A to ja. Także, jak widać, mamy problem gospodarczy. I oto musimy zapobiec temu w poszukiwaniu czarnego złota.
Tak, chrust już znaleźliśmy.
Chrust mamy, <laughs> mamy chrust.
Teraz szukamy węgla.
<laughs> Jak ci idzie? <laughs> Świetnie.
Świetnie. W ogóle jest świetnie.
No i bardzo dobrze. W takich okolicznościach przyrody jesteśmy nad rzeką o nazwie na Eś. Pokażę tutaj, jak to wygląda ze środka. Tak wygląda ze środka, z tej strony, a z tej strony tak wygląda ze środka. A tutaj on szuka węgla. <laughs> No szukaj. <laughs> Gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy?
Na moście.
Gdzie?
Na moście.
Okej. Trochę się ten most trzęsie. No, jedziemy dalej. Jedziemy zobaczyć zamek w Czersku. Jesteśmy w Czersku, w Czersku, Czersk, Czersk przez K na końcu. Dojechaliśmy, więc gdzie my się kierujemy? Właśnie tam. Zobaczyć tą basztę, zobaczyć ten zamek, zobaczyć te mury obronne. Zamek w Czersku. Tak oto wygląda. Poczujmy się jak średniowieczni szlachcice. Mam ochotę, a, a, na przygodę.
Opa, opa. Jak widać, mury z kamienia, fundamenty. I oto jesteśmy. Oto jesteśmy. Witajcie wszyscy. Widzimy się w tych pięknych okolicznościach. Okolicz... Jeszcze raz. Witajcie wszyscy. Widzimy się w tych pięknych okolicznościach przyrody w zamku w Czersku. Oto znawca historii Czerska opowie nam, jak to wygląda z, ze względów historycznych, jak to wyglądało. Powiedz nam.
No, historia czerska jest dość smutną historią, która głównie zawiera porzucenie, rozkradanie.
Dlaczego? I namiętność.
No nie, właśnie tego ostatniego nie.
Nie, nie było namiętności. Cóż.
No ogólnie czer- historia czerska składa się z stracenia znaczenia tej budowli oraz jego powo- jej powolnego zniszczenia.
Czy chcesz jeszcze... Czy chcesz?
No nic więcej nie ma, nic.
Nic? Nie? Nie chcesz dodać?
Żadnych rycerzy, żadnych
Nie było rycerzy? Był.
żadnych walk.
Ja, jaką, ja, kto założył? Kto założył?
Ty powiedz, Mateuszu.
No, stary. Nie, starszy, starszy, starszy. Jak on miał na imię?
Budował, nie założył.
No założył miasto, tak?
Nie wiem. Nie.
Nadał lokacyjne prawa.
Nieprawda.
Nieprawda? Niemożliwe.
Obawiam się, że to nieprawda.
No cóż, popatrzmy sobie teraz na tą wieżę. Dziękujemy w ogóle za, za ten, za teges.
A proszę ślicznie. Proszę.
Popatrzmy sobie na tą wieżę. Wieża wygląda otóż tak atrakcyjnie. No jest ładna. Mur jest też ładny, chociaż jest widać, że jest mur. Co to się stało z tym murem?
No rozkradli zapewne.
Ruskie.
Rosjanie.
Zawsze, kurde, ruskie wszystko rozkradną. Nawet węgiel nam ukradli, no.
Pewnie tak.
W węglu nie ma, węgla nie ma i chu. No, także... A tu mamy drugą wieżę. Ładna jest. Dobra, jak oceniasz walory historyczne, jakość historyczną? Tegoż, tegoż wyborne.
Wyborno, wybitno.
Ile byś dał punktów?
jedenaście na dziesięć.
jedenaście na dziesięć. To jest piękna ocena w sumie, proszę Państwa. To jest piękna ocena. Chciałbym Wam jeszcze pokazać uroki, uroki. Jak to wygląda tam na zewnątrz. Wisła się cofnęła ponoć. Ponoć się cofnęła o ileś tam set metrów, a może i kilometrów. Kiedy budowali, to jeszcze tutaj gdzieś Wisła była blisko. Ponoć. Ponoć, bo to jest podejrzenie. Dlatego sprawdźmy sobie, jak to wygląda. No, ładny widoczek, ale ładniejszy widoczek będzie tutaj.
Majestatyczny widok. Ale tutaj jeszcze będzie bardziej majestatyczny widok.
No tu jest super widok.
Mówisz?
Super miejsce do mieszkania nawet.
Chciałbyś tu mieszkać?
Zielono. No w sensie, to znaczy no zależy, no jakbym miał jeździć do pracy, to tak średnio, ale wiesz, tak ogólnie, żeby sobie mieszkać, albo jakby mieć pracę zdalną, to myślę, że super.
Trochę Lipton.
Zobacz, cisza, spokój. Zielono.
Sady.
No.
Opryski. <laughs>
No wiesz, no nie można mieć wszystkiego, no ale i tak lepiej niż w Warszawie chyba, no.
Chyba, chyba, chyba. Jeszcze spójrzmy sobie, jak to wyglądało tutaj. Czy oni myśli, że oni tędy chodzili po tym? Tutaj?
Na pewno.
Po tym tym?
M- musieli chodzić. Tylko te mury, no miałeś tak jak tu mur.
Mhm.
Tak miałeś to przedłużone.
No tak, w sumie racja. Pewnie to było wybudowane tak do góry troszeczkę. Zobaczymy, co tam na górze.
No to chodź.
Wchodzę. Chodźcie z nami. Tutaj mamy dziurę. O kurna. Ta dziura nie widać, czy widać, ale jest dość szeroka i obszerna. O ja pierdzielę. Wchodzimy do góry. No tutaj powiem wam, że już trzeba mieć umiejętności alpinisty prawie. Widziałeś? Ale aparat tego nie uchwycił. Ale powiem tobie, że tutaj no. Opa, opa. I tutaj pierwsze wejście i ciemność, ciemność. Aha. No, proszę państwa. B N T tutaj bardzo byłby zadowolony spróbować wspinaczki może. B N T, kojarzysz? No jest, jest fajnie. <laughs> Spójrzmy sobie jeszcze tutaj. I mamy przepiękny widok na sady. Da się? Jeszcze się da? Ojej! Dobrze, że się da. Idziemy dalej. Już myślałem, że jest optimal. A na szczęście nie.
Tak to wygląda w środku wieży. W środku baszty. Sympatycznie. A tutaj mamy taki widok. I wejdźmy sobie na ostatnią kondygnację. Opa, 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 opa.
Patrz, ten domek czerwony. No perfekcyjny do mieszkania, jeszcze wodę masz.
O Jezu, jest woda. No jest fajnie.
Wodę masz, las. No bo tutaj to nie są żadne te.
To jest starorzecze Wisły widocznie. Może faktycznie tędy płynęła ta Wisła. I pewnie tak było. Znawcy historii wiedzą. No jest przyjemnie. I te sady. Nie no, fajna sprawa, fajna sprawa. Ładnie to wszystko wygląda. Polecamy. Jeśli chodzi o widoki, polecamy. Ja przynajmniej polecam. Daję ci dwanaście na dziesięć. Przebiłem cię. <laughs> I co teraz? Punktowo.
No nawet jak spojrzysz na ten Czersk, to fajnie wygląda, w sensie taki zielony.
Tak, Czersk jest przyjemnym, nie wiem, to miasto, miasteczkiem, tak? Miasteczkiem. Ma, ma swój urok. Ale wyobraź sobie, że tutaj nie było tych murów. Takich, kurde, to już... A może już były takie jakieś te zabe- zabezpieczenia.
To?
No.
Wiesz co, ja mi się wydaje, że to mogły być te. No, że to nie było takie, wiesz, z dziurą w środku, że tutaj były piętra normalnie.
Znaczy, wydaje mi się, że tutaj ludzie mieszkali?
Mhm.
No nie wiem.
No ale taka baszta pusta w środku jest trochę bez sensu.
Na razie to gołębie mieszkają. Właśnie się zastanawiam.
No bo tu na przykład masz te, te otwory strzelnicze, to musieli tam dochodzić.
Mhm. Nie no, racja. To prawda. To prawda. Jakby oni tutaj weszli. Ale to powinno być jakieś pozostałości po... Niby tam te dwie dziury, niby tam są, może, może jakiś drabina? Nie, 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 no bez przesady. Zbyt ryzykowne.
No nie wiem, mi się wydaje, że były tu, wiesz.
Że były tu po prostu...
Jak było? Tego nikt nie wie. Były tu po prostu... Może tak, a może nie. Dobra, idziemy na drugą basztę. Zobaczymy, jak wygląda druga baszta. A cóż to? A cóż to? Z tej strony mamy otóż taki widok. A teraz wejdziemy sobie tutaj i sobie tutaj już nie wejdziemy. Ale możemy sobie najpierw pójść do góry. Tutaj mamy komnatę kasztelana. I on sobie tutaj, ten Janusz starszy, niby mógł sobie tutaj pospać. Janusz pierwszy, nie starszy. Wejdźmy sobie tam do góry. I mamy późną gotycką komnatę tronową. Królowa Bona. Otóż tak wyglądała. Tutaj troszeczkę działała w tym miejscu. Tutaj były jakieś audiencje. Zapewne. No fajnie ta królowa Bona tutaj miała takie widoczki. W sumie bardzo ciekawe. Królowa Bona.
I teraz tak, zamek w Czersku. Pod koniec wieku czternastego na miejscu grodu książę Janusz pierwszy Starszy zaczął wznosić do ochrony swych ziem przed Krzyżakami murowany gotycki zamek. Jego budowę zakończono w tysiąc czterysta dziesiątym roku, w roku zwycięstw, zwycięskiej bitwy pod Grunwaldem, w której u boku króla Władysława Jagiełły walczył też książę Janusz. W tym też czasie na skutek zmian politycznych oraz przypuszczalnie odsunięcia się Wisły spod zamku na wschód, książę Janusz przeniósł swą siedzibę do Warszawy. Czersk stracił swoje dotychczasowe znaczenie. Na zamku prowadzono jednak dalsze prace. Podwyższono wieżę. W tysiąc pięćset dwudziestym szóstym Mazowsze zostało przyłączone do korony, Czersk stał się własnością polskich królów. A Zygmunt pierwszy Stary nadał go tytułem oprawy swojej żonie, królowej Bonie. Pod rządami Bony Czersk ponownie rozkwitł, królowa rozbudowała zamek, wiąże, wieżę zwieńczono hurdycjami, a na dziedzińcu wzniesiono nową renesansową siedzibę i inne budynki. I założono okolic, w okolicy rozległe winnice i ogrody. Podczas potopu Czersk został zdewastowany. Wysadzili Szwedzi zamkowe mury i zabudowania i zrujnowali miasto. Dokończyli to później Kozacy i wojska węgierskie Rakoczego. Sto lat później marszałek Wielkiej Korony podjął próbę ratowania zamku. Drogi, drogi Witoldzie,
Żegnamy się po dniu pełnym przygód.
prawie cię nie widać, ale wszyscy wiemy, że twój głos jest twoim głosem. Prawda?
Szczęście to niesamowite.
Cieszysz się.
Kończymy, uciekamy.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Czego?
Podróże z ekspertem.
Podróże. No. I tak się nie widzimy tutaj. Trzymajcie się, ziomki. Wracamy. Fajnie było. Dobra.